Ty mi skradłaś wszystko, chcę, byś była blisko. Tobą opętany cały świat. Tonę w oczach twoich, ogniem płonę od nich. Pozwól mi oddychać, tlen mi daj. Ty mi skradłaś wszystko, chcę, byś była blisko. Tobą opętany cały świat. Tonę w oczach twoich, ogniem płonę od nich. Pozwól mi oddychać, tlen mi daj.
Zenek, słyszysz, jaki ma akcent? To Kubanka czy Portorykanka? Unos, dos, tres, cuatro. Ona ma klasę i ona ma styl. Z pomarańczy sok bym pił. Takie rozkosze, jestem smakoszem, ręce podnoszę w górę. W górę, stary. O, jest temat i świta. To na nią mówią mamacita, mamacita. Tu nasza taktyka i będzie
Pamiętam jak Jurka.
zabawnie. Dawaj six-packa, to będzie fajnie. Patrz, signora, gramy w butelkę, baby. Hej, to Miami.
Nowiuśka maszyna, pojechał ubrudzić.
Ty mi skradłaś wszystko, chcę, byś była blisko. Tobą opętany cały świat. Tonę w oczach twoich, ogniem płonę od nich. Pozwól mi oddychać, tlen mi daj. Ty mi skradłaś wszystko, chcę, byś była blisko. Tobą opętany cały świat. Tonę w oczach twoich, ogniem płonę od nich. Pozwól mi oddychać, tlen mi daj.
Gorące fale i mamy miliony. Dla nas Floryda, raj odkupionych. Uwielbiam kawę. Tutaj poranną, raz mam czarnulkę, raz ze śmietaną, za nią kolejkę. Stawiaj tu pani, zobacz, jak chętnie porusza rzęsami. Yummy, yummy. Weźmy tequilę, ocean jest słony.
Sama w domu jest, jej mąż pracuje w nocy, wie dokładnie, że nie może was zaskoczyć, pukać do jej drzwi, otwiera ci półnaga strony z oświadczeń. Sąsiadka pomaga, nie da ci tego ojciec, nie da ci tego matka, co może dać ci dzisiaj walizka? Sąsiadka, nie da ci tego żona, nie da kufelek piwka, co może dać ci dzisiaj sąsiadka z naprzeciwka.
Turn up the bass.
Robisz pierwszy krok, wiesz czego oczekujesz, czeka kiedy znów leżą dłonią ranek zbliża się, wychodzisz nielustrany plan dzisiejszej nocy, wzorowo wykonany. Nie da ci tego ojciec, nie da ci tego matka, co może dać ci dzisiaj ta bliska sąsiadka. Nie da ci tego żona, nie da kufelek piwka, co może dać ci dzisiaj sąsiadka z naprzeciwka.
Turn, turn, turn up the bass.
Nie da ci tego ojciec, nie da ci tego matka, co może dać ci dzisiaj ta bliska sąsiadka. Nie da ci tego żona, nie da kufelek piwka, co może dać ci dzisiaj sąsiadka z naprzeciwka.
Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką. Więc chodź, pomaluj mi życie, niech świat mój się zarumieni. Niech mi zalśni w pełnym słońcu kolorami całej ziemi.
Co może dać ci dzisiaj sąsiadka z naprzeciwka.
Turn, turn, turn up the bass.
Nie da ci tego ojciec, nie da ci tego matka, co może dać ci dzisiaj ta bliska sąsiadka. Nie da ci tego żona, nie da kufelek piwka, co może dać ci dzisiaj sąsiadka z naprzeciwka.
Wow, bo u szwagra mocna szyja. Wow, w jego chacie nie zabijasz. Wow, ręka szwagra ciągle w modzie. Wow, woda cieknie aż po brodzie. Pierwszym spotkaniem z nią zacząć chcę tę bajkę. Zamiast dzień dobry usłyszałem: ej, masz szklankę? Wyobrażałem sobie, że inaczej mnie rozpali. Po krótkiej
Uwaga, jebie jak ryzyk z koperty.
Co to jest? No jak to co? No, no traktor, no! Co? Mały?
Po co to ojciec kupił? Do szklarni?
Ja wiem po co, no, no po co kupił? To jest pytanie, no...
No, żeby pole zaorać, no po co? No a poza tym dla ciebie to kupiłem.
<laughs> Co, dla mnie? Ja B M W bym wolał.
A Lamborghini to co, nie łaska?
Jak sąsiad zobaczy, to kurwicy dostanie. Maszyna jak z bajki.
Nas, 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 ściskam do mechy, nas, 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 policja goni nas.
Człowieku, pierdolę liczarkę, trzeba ważyć.
Chwili ona już drugiego wali.
D J Polna Muzyka.
Wow, bo